Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku yy, lecimy sobie, miałem siać rzepak, ale mogę już zbierać sobie ziemniaki, więc żeby odwlec troszkę te zbiory, polecimy sobie z ziemniakami. Tylko tak, yy, niestety jeszcze będziemy musieli coś wziąć pożyczki. Będę musiał się wziąć za spłatę tej pożyczki pomału. Bo tak, yy, zaraz muszę zobaczyć, ile, ile nam trzeba yy, tej pożyczki. Czekajcie, weźmiemy sobie paczki, ziemniaki. I tak, yy, poczekajcie, bo tu gdzieś powinny być do zbioru yy, ziemniaków. O, jest. Technologia uprawy ziemniaków. Weź, wzięlibyśmy sobie tą tańszą grimę, bo ropa jest droższa trochę. Chociaż to jest niewielka różnica, więc może weźmiemy tą. Zobaczmy, ile kosztuje wypożyczenie. Aha, jest za, ma za mało pieniędzy. Dobra, musimy wziąć jakiś, jakąś pożyczkę na start. Weźmy sobie piętnaście tysięcy dla pewności, żeby nam starczyło. Nie buraków, tylko ziemniaków. Yy, ile ta ropa kosztuje? jedenaście tysięcy. No, troszkę drogo, no ale nie mamy wyjścia póki co. Więc tak, wypożyczymy sobie to i ten do usuwania tych łęcin z góry. To już będzie groszowe akurat. Więc tak, ja sobie jadę pod sklep. Yy, odepnijmy. Ja jadę sobie pod sklep, ściągnę te obydwa te sprzęty tutaj na miejsce zarazem i widzimy się za chwilkę. Dobra, jestem z powrotem. Yy, to sobie zostawiamy i lecimy sobie z tym sprzęcikiem. Więc ja sobie to muszę pousuwać tutaj. Chwilkę pojeździmy i... Aha, nie opuściłem. Kurde, troszkę dziwnie jest to, że muszę przełączać na dany sprzęt. No jeśli jest tylko jeden sprzęt podpięty i naciskam obniżenie, no to raczej powinno zatrybić to, że no chcę ten sprzęt opuścić. No raczej nie mam innego, żeby opuścić. Yy, więc tak. Yy, ja sobie tutaj moment to ogarnę. No na tych ziemniakach no niestety nie, nie wiem, czy wyjdziemy, bo dosyć dużo nas to kosztowało. No ale musimy je mieć. No niby tam widzę, że świniom już brakło, ale nie ubywa. No ale chcę już, chcę mieć wszystko dla świni, więc yy, może w, w kolejnym sezonie zrobimy, nie w tym, tylko w kolejnym, może zrobimy jakąś fajną akcję większą.
Żeby ogarnąć sobie może tymi wielkimi kombajnami, tylko już pod sprzedaż jakieś buraki czy ziemniaki. Zakupimy jakieś pole większe z ziemniakami albo burakami, może sobie, bym sobie ogarnął tak od razu z tym, z taką, taką akcję. I na, na przykład na, wtedy to już było na załadunek już na pociąg, no bo ten tutaj była masakra. Tylko może bym sypał na ziemię, a później pasy sobie wypożyczył czy coś i na i tym, i pociągiem wywóz, bo dosyć fajnie myślę, że to by to wyglądało. No ale zobacz, to się jeszcze okaże wszystko. Więc tak. W kolejnym odcinku, no już niestety nie ominie nas to, będziemy musieli zacząć znowu siewę. Więc zaczniemy sobie siew rzepaku, razem chyba z wywozem gnojowicy pod rzepak. I tak, chciałem Was od razu, póki jest jeszcze wcześna, wcześna część odcinka, chciałem Was zaprosić do subskrybowania, komentowania, łapkowania oczywiście. Mam nadzieję, że odcineczki się podobają i mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję, bo, bo na, zaczyna nas przybywać coraz więcej. Mam nadzieję, że będzie jeszcze, jeszcze szybciej przybywać. Mnie to naprawdę bardzo cieszy. Więc tak, yy, no to ja mówię, w następnym odcinku będziemy sobie działać z tym siewem. No i później będziemy działać dalej z zbiorami. Bo została nam y, soja i kukurydza chyba, jeśli się nie mylę. Bo tu mamy... A, i sorghum. Więc mamy jeszcze troszkę do zbioru. Y, no niestety nic pod sprzedaż nie będzie, tylko wszystko pod świnie. No ale myślę, że to się nam opłaci. I myślę nad kolejną serią, nad nową serią, taką już nie głównie stricte grania, yy, tylko yy, o serii typu jak zacząć, jak dobrze jest yy, rozpocząć grę, od czego, yy, co, za, co pierwsze budować, takie rzeczy myślę Wam yy, dodawać. Zobaczymy, czy to się przyjmie. No myślę, że mogłoby to fajnie, dosyć fajne być, bo jakoś nie widzę, nie widziałem na YouTubie zbyt dużo takich filmików, od czego zacząć. Ja bym chciał taki, zająć, głównie się zająć stricte yy, produkcjami, jaka produkcja się opłaca, jaka się nie opłaca. No, może się to przyjmie, mam nadzieję, że tak. Więc tak, ja się, widzimy się za chwilkę, jak to sobie yy, zetnę całe, bo tu chwilę mi zejdzie, bo to jest malutkie. Yy, więc jak to sobie zetnę i będziemy sobie zbierać ziemniaki. Dobra, jestem z powrotem. Właśnie zapomniałem Wam mówić, ściągnąłem w końcu yy, ten warsztat, który mówiłem, troszkę inny niż yy, miałem wcześniej w poprzednim yy, farmingu.
No ale może będzie coś z tego. W narzędziach to raczej powinno być. O, takie coś. To kosztuje tysiąc, tysiąc dolarów. No euro, czy co to jest, nie wiem. Euro to jest. Więc tak, ja bym sobie to postawił tutaj koło wiaty. Czekajcie, jak się obraca. W ten sposób by obrócili. O. I mamy warsztat, więc możemy sobie teraz naprawiać na miejscu maszyny, więc ja sobie pojadę szybko, naprawię jeszcze. I zaczynamy zbiór, bo to ta maszyna do zbioru ziemniaków, ona akurat wymaga dosyć dużo chyba koni, jak dobrze kojarzę. Więc ja sobie to naprawię. Nie wiem, nie testowałem jeszcze tego warsztatu, więc nie wiem, jak on działa, ale powinien, powinien działać. Aha, czyli nie działa. A nie, bo to jest... Aha, wjeżdżam tylko chyba i naprawiam. Z tego co widzę. Bo jest, jest od nowa na, jest na, na, naprawiony do pełna. Więc spoko. E, tylko że troszkę kijowo, że odma- on odmalowuje. To jest takie troszkę hakowanie, no. On odmalował mi go od razu i to jest takie średnie. Nie wiem, czy tego nie zmienię jeszcze. Będę szukał jeszcze jakiegoś innego. Bo bym wolał płacić, bo jednak no, odmalowuję za darmo, wszystko za darmo, więc tak dziwnie trochę, moim zdaniem. No ale nic, no już na razie będzie, a najwyżej się go zmieni jeszcze. Dobra, rozkładamy się. Się wysuwa na prawą stronę, więc, więc sobie tak będziemy lecieć. No chyba będzie zbierał zaraz za koła obok kół, więc tak. Nie wiem, jaki on ma, jak on szeroko zbiera. Dobra. Muszę jechać idealnie obok pasków. Kurde, po dwa paski to zajdzie mi tu robić to niestety. <clears throat> No ale nic na to nie poradzimy. Ja sobie zajadę. Puśćmy go. No nie jest źle. Muszę pilnować się, żeby jechać dobrze w miarę po, obok dwóch pasków ziemniaków i wtedy będzie git. Tylko że nie wiem, czy...
Nie chcę narobić mijaków, a nie wiem, czy mi to dobrze będzie zbierać. A, zbiera dobrze. Jestem w stanie, no, no jestem w stanie trzy paski, czy ten, trzy rządki wziąć, więc nieźle. Tylko muszę troszeczkę jechać po tym. Wtedy chyba trzy rządki zbierał. Tak, tylko że teraz odjechałem, dobra. Będę się starał dwa paski brać, dwa rządki brać i nic więcej, no bo inaczej mogę nie wyrobić. No będzie trochę, więc chyba jednak pójdzie troszkę na sprzedaż, bo świnie aż tyle nie wymagają tego. One potrzebują na jeden, na jeden raz yy, tysiąc pięćset litrów. Jeden jakby, jedno karmienie tysiąc pięćset litrów. Więc nie wiem, nie ma sensu aż tyle zostawiać. Dobra, i lecimy sobie dalej. Nie no, trzy rządki powinienem brać. Aha, bo to jadę dwoma rządkami. To nic. No troszkę mi to zajmie niestety. Więc nie wiem, może się zobaczymy jeszcze pod koniec, ile, ile się udało zebrać. Może, mam nadzieję, że dosyć dużą ilość, żeby się chociaż trochę odrobiły, bo żebym sprzedał część. Na pewno pójdzie jedna przyczepa bezpośrednio do świń. Tylko nie wiem, czy od razu właśnie dawać ją do świń, bo jednak to załaduje mi znowu. Yy, jakby jed-, załaduje mi świnie i będę musiał znowu po troszeczkę tylko dawać każdego rodzaju. Najwyżej łyżkę kupimy, wysypę na kopę i łyżkę kupimy do tura, żeby było w miarę, żeby było czym dawać świniom. Bo one potrzebują półtorej tysiąca litrów na jedne, na jedne karmienie, więc no to jest malutko, więc trzy łyżki na przykład takie małe od tura i, i mi to wystarczy. Dobra, i lecimy dalej. No już jest sześć tysięcy litrów, więc no będzie, tu się pomieści dziesięć tysięcy z tego co kojarzę. Więc przyczepa praktycznie będzie na, no na tym odcineczku, nawet nie będzie, no, cztery paski jest przyczepa. Więc to jest bardzo dobry wynik.
Widzicie, jest, a jest maluteńkie pole, więc jakbyśmy wzięli większe pole, obsadzili. Tylko tyle, że właśnie już pod większe pole musi być ten kombajn, bo no za długo by to zajm-, za dużo by to czasu zajmowało. A jednak jestem y, na live'ach, na takich rzeczach by było spoko akcja taka. No ale tak na odcinku, no to by mi było ciężko to ogarnąć. Bo bym musiał na przykład, dajmy na to trzy cztery godziny grać, żeby yy, zrobić zbiór ziemniaków, więc no to by troszkę mi przerosło moje możliwości, jakby to, tak, tak to powiem. No nie, no trzy paski mogę brać. Bo jestem w stanie, obstaje mi yy, ten sprzęcior na trzy paski. Dobra, to bym dojadę do końca, załaduję, to już będzie pełny praktycznie zbiornik. Ja sobie pojadę po przyczepę. Jeszcze wysypiemy i zobaczymy się chyba na samym koniuszku już zbiorów. Tak, będzie na pewno co. Dobra. E, otwórzmy rurę. Ja sobie lecę po przyczepę. No zaraz zobaczymy, jak to, czy działa tak, jak mówiłem. Czekajcie, podepnę sobie od razu przyczepę. Zobaczymy zaraz, czy działa tak, jak mówiłem, że podjeżdżam i za darmo mi naprawia. Czy pobiera, może pobiera kasę, zobaczymy. Nie, nie pobiera kasy i odmalowuje. No tak średnio bym powiedział to jest, no ale może ściągnę jakiś inny jeszcze, no ale nie ma takich małych właśnie, tylko są wielkie budynki już yy, tych warsztatów, więc dlatego właśnie wybrałem ten, no nie, nie doczytałem, że on naprawia lakier. To akurat nie jest dosyć do końca fajne. No nie wiem, będziemy widzieć, jak to, jak to jeszcze rozwiążemy. Wiecie, podjadę sobie. Dobra, screening jakiś jest, a my widzimy się na samym końcu, ile nam się udało przyczep zebrać. Dobra, jestem, kończymy właśnie w tym momencie.
Yy, powiem tak. Prawie, nie wiem, czy to będzie cała przyczepa. No i troszkę za daleko podjechałem. Nie wiem, czy to będzie cała przyczepa. Ale jeśli będzie, to mamy cztery pełniutkie przyczepy. Czyli czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy litrów prawie yy, ziemniaków, więc może powiem tak, no jak na takie malutkie pole, no to jest mega, bo jakby my to chcieli sprzedać wszystko po najlepszej cenie, zaraz obczajmy, jakby my wyszli na tym. Yy, gdzie są ziemniaki? Najlepsza cena za ziemniaki jest yy, sześćset pięćdziesiąt. To za tysiąc litrów sześćset pięćdziesiąt, za dziesięć tysięcy litrów mamy yy, sześć i pół tysiąca. No to sześć i pół tysiąca i razy pięć, no mamy trzydzieści tysięcy praktycznie yy, z tego kawałeczka. Dobra, tu składamy. No dobra, muszę złożyć. To składamy. Odepnę, odczepię i oddam od razu, a my się, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć.